Siemka, siemka. W tym odcinku mamy dla Was porównanie dwóch hulajnóg. Kukirin G dwa Master i Raptor.
I yy, Gold.
Raptor Go.
Gold ma tysiąc watów.
U mnie w Kukirinie G dwa Master na jednym kole jest tysiąc watów i na drugim równa się dwa tysiące watów. Kukirin G dwa Master podobno ma siedemdziesiąt kilometrów.
Moja też tak. Takie sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Yy, hulajnoga yy, Raptor Gold ma trzydzieści pięć na godzinę. Max.
No i chyba wiadomo, Kukirin G dwa Master siedemdziesiąt, tak sześćdziesiąt siedemdziesiąt.
Raptor ma taką aplikację, przez którą można tam zmienić ustawienia, kolor jak w nocy tutaj ten. No i ogólnie można zmieniać, po jakim języku tutaj wszystko jest napisane.